Cześć, witamy w Clouds on Mars T V. Ula Cholewa.
I Paweł Potasiński.
Dzisiaj kolejny odcinek Azure Databricks od A do Z i pomówimy o...
Pomówimy o procesach E T L, a właściwie o tym, w jaki sposób notatniki Databricks mogą stać się częścią tych procesów.
Zapraszamy.
Oglądajcie nas. A zatem czas zacząć szósty moduł. Tym razem zajmiemy się procesami E T L. I na początek mała konfiguracja, żeby móc wykorzystać dane. Podmontuję do mojego, do mojego, do mojej przestrzeni Databricks kontener Blob Storage. Tutaj wykorzystuję znaną już i prezentowaną przeze mnie technikę polegającą na tym, że sięgam do usługi Azure Key Vault i do, do, taj, do tajnych informacji, takich jak klucze czy, czy sygnatury, tak jak tutaj mam dane dotyczące Blob Storage, więc w tym momencie wykorzystam, wykorzystam usługę Key Vault, która przechowuje informacje o tym, jaka jest nazwa, nazwa samego Blob Storage'a, nazwa kontenera oraz jaki, jaka jest sygnatura dostępowa. Więc tutaj przekazujemy takie metadane po to, żeby za chwilę wykorzystać je do podmontowania zasobu, tak żeby klaster Databricks widział, widział storage jako swój własny magazyn danych. Na początek odmontowujemy ten storage, a właściwie testujemy, czy był odmont-, czy był odmontowany. Dobrze taką logikę w skryptach, w notatnikach zaszyć, żeby każdy z notatników mógł być uruchamiany wielokrotnie bez błędów. Więc tutaj wykrywamy, czy, czy nasz kontener był wcześniej podmontowany. No i za chwilę, używając polecenia dbutils fsmount, montujemy, montujemy kontener w ścieżce, którą zdefiniowaliśmy jako M N T C O M T V. Zaraz zobaczymy zawartość tego, tego kontenera, jeśli tylko oczywiście polecenie uda się wykonać. W międzyczasie e, spróbuję zdefiniować, na czym polega właściwie proces E T L czy E T L. E, są to, są, E T L to skrót od trzech e, słów: extract, e, czyli wyładuj dane, transform, czyli przetransformuj, zmień dane oraz load, czyli załaduj dane. W skrócie chodzi o to, że bardzo często w analityce i procesach, procesach związanych z zarządzaniem informacją i danymi mamy do czynienia z takimi procesami, gdzie Bierzemy dane z jednego magazynu, z systemu plików, bazy danych, wykonujemy na tych danych jakieś operacje po to, żeby przetransformować je do innej postaci i na koniec ładujemy te dane, zapisujemy je w jakimś właśnie innym formacie, w zmienionej postaci lub w niezmienionej postaci do innego magazynu danych. No i tutaj będziemy takie właśnie, takie właśnie czynności wykonywać. Zakończyło się moje montowanie. Zobaczmy, czy wewnątrz, wewnątrz ścieżki M N T kropka com T V mamy jakieś pliki. Tak, mamy pliki, możemy już przystąpić do działania. A więc pierwszy scenariusz będzie polegał na tym, że dostaję plik w formacie, który powiedzmy, że nie, nie odpowiada moim potrzebom. Tutaj będzie to dla przykładu plik JSON. Ten plik zawiera dane pochodzące z usługi Google Analytics, czyli dane dotyczące odwiedzin strony, strony internetowej czy stron internetowych z bardzo krótkiego okresu. I tutaj mamy takie informacje jak ilość wizyt, z jakich przeglądarek korzystali odwiedzający stronę i tak dalej. I załóżmy, że ten format nie jest formatem, który jest, który mi pasuje. Poza tym chciałbym te dane przetransformować do jakiejś postaci, która będzie bardziej odpowiadała już na jakieś pytania analityczne. W pierwszej kolejności pozwolę sobie ten plik przeczytać tak, żeby od razu stworzyć z niego tabelę tymczasową, czyli polecenie create temporary table. Tutaj posiłkujemy się oczywiście językiem S Q L, wykorzystujemy format JSON oraz definiujemy, że nasz kawałek kodu ma rozpoznawać schemat owego JSON-a. Jest to o tyle opcja interesująca, że jak wiadomo JSON jest formatem, który może być dość skomplikowany, co zresztą pokazuje bardzo szybko opis metadanych naszej tabeli tymczasowej. Jak widać, są tutaj kolumny, które nie zawsze są strukturami prostymi. Czasem są to tablice lub wręcz struktury, gdzie jeszcze mamy zagnieżdżone jakieś złożone encje. Wygląda więc na to, że mamy troszkę takich tabel w tabeli i jak widać całkiem dobrze nawet sobie z tym Databricks radzi. Dalej za chwilę zobaczymy, w jaki sposób takie dane można odpytywać. Zajrzyjmy do takiej tabeli tymczasowej, która zawiera dane z pliku. Więc widać, że mamy tutaj informację o tym, jaka, jak, jaka była data, informacje o przeglądarce, które są opisane wieloma atrybutami, więc dalej nie jest to czysta postać tabelaryczna, jeszcze jest tu jest jakaś struktura. Informacje o, o samych kliknięciach na stronie internetowej, jaka to była podstrona i tak dalej, i tak dalej. To jest nawet informacja o tym, o której godzinie dane kliknięcie czy, czy wizyta nastąpiły i tak dalej, i tak dalej. Tutaj można tych danych by było jeszcze przeglądać sporo.
No dobrze, no to spróbujmy w takim razie stworzyć bazę danych Clouds on Mars T V D B, po to, żeby mieć w niej tabelę Google Analytics, do której zapiszemy takie informacje. No i teraz bierzemy dane z naszego, z naszej tabeli tymczasowej, zapisujemy dane do naszego, do naszej nowej tabeli Google Analytics um, za pomocą, za pomocą tutaj metody Save as Table będziemy zapisywać właśnie tę, tę naszą tabelę. W szczególności będziemy tutaj posiłkować się filtrowaniem po dacie, a więc wybieramy tylko takie zdarzenia, które były zarejestrowane po dziesiątego września dwa tysiące trzynastego lub właśnie tego dnia. Będziemy też wypakowywać pewne zagnieżdżone atrybuty, takie jak przeglądarka oraz godzina odwiedzin. No i w ten sposób powstaje analityczny zestaw danych, który mogę już odpytywać, na przykład używając języka S Q L oraz dostępnej w tym języku funkcji explode, dzięki której mogę złożone struktury rozpakować na pojedyncze, pojedyncze dane. No i tutaj widać, że, że mamy, mamy, mamy do dyspozycji tutaj jakieś, jakieś, jakieś dane. Wygląda na to, że, że w tej, w tej, w tej strukturze, w mojej tabeli godzina jest zapisana jako tekst, a więc no nie, nie zostało to posortowane w sposób należyty, ale mimo wszystko i tak na tym, na tej wizualizacji widać, że o godzinie dziewiątej było najwięcej odwiedzin, a przeglądarką, która była najczęściej wykorzystywana, była przeglądarka Chrome. I w ten sposób mogę już tę analitykę prowadzić. Co więcej, mogę te dane zapisać z powrotem do systemu plików, jeśli mam potrzebę, jeśli mam potrzebę przechowywania na przykład w innym formacie. To jest scenariusz typowy na przykład dla hurtowni danych w Azure, gdzie Data, S Q L Data Warehouse nie, nie obsługuje formatu JSON w ładowaniu danych przy wykorzystaniu usługi Polybase, więc można sobie poradzić właśnie w taki sposób, że za pomocą zapytania S Q L-owego wypakowujemy dane z mojej struktury JSONowej i zapisuję to na przykład w formacie Parquet, który już przez usługę S Q L Data Warehouse jest w pełni obsługiwany. Więc tutaj wykonuję po prostu prostą metodę odpytaj S Q L-em tabelę i zapisz, nadpisując struktury danych Parquet. Jak zajrzymy sobie do, do, tego, do tej ścieżki, to się okaże, że są tutaj już partycje Parquet potworzone, więc dalej już mogę radzić sobie na przykład właśnie mechanizmem Polybase i ładować dane dalej.
Podsumujmy ten, podsumujmy ten proces. Proces wyglądał w ten sposób. Wyładowanie danych polegało na tym, że wziąłem dane z pliku JSON, przeczytałem je do tabeli tymczasowej, używając opcji rozpoznawania schematu pliku JSON. Następnie transformacje polegały na tym, że podałem filtry i wybrałem jeszcze dodatkowe atrybuty, które były zagnieżdżone w strukturze JSON. Natomiast załadowanie danych to było zapisanie, zapisanie tychże danych do formatu Parquet. Następne zagadnienie, które również bardzo często dotyczy właśnie procesów E T L, to czyszczenie danych oraz deduplikacja, czyli pozbywanie się powtarzających się wartości czy powtarzających się wierszy. W tym doświadczeniu tutaj pokażę, ten, pokażę na przykładzie danych, które rezydują na, w magazynie Azure Data Lake Store generacja druga. Dane są tutaj znowu, dane dostępowe są przechowywane w usłudze, w usłudze Azure Key Vault. Podajemy informacje dostępowe. No i mamy, mamy tutaj już próbę wylistowania z konkretnej ścieżki w Data Lake Store plików. Dla uproszczenia tutaj pliki są plikami dziennymi. W, w, per dzień zapisywane są informacje o fakturach. Jest to taka, powiedzmy, symulacja systemu, czy, czy wyciągu danych z systemu E R P, czy z jakiegoś innego systemu umożliwiającego śledzenie naszych relacji z kontraktorami. No i tutaj um, mamy, mamy do stworzenia tabelę invoices, która będzie po prostu sięgała do naszej ścieżki i listowała, czy zbierała, zbierała zawartość wszystkich plików C S V, które tam się znajdują, z rozpoznawaniem schematu oraz z informacją, że w każdym z tych plików tekstowych pierwszy, pierwszy wiersz to nagłówki kolumn. Czytamy te dane i mamy po chwili istniejącą tabelę. Tutaj Databricks podpowiada, że może fajnie byłoby użyć tabel delta po to, żeby można było w sposób zoptymalizowany uzyskać dostęp do tych danych, co oznacza, że pewne, pewne rzeczy wykonywane byłyby po pierwsze wydajniej, takie jak, takie rzeczy jak zapytania, a poza tym mielibyśmy też dodatkowe opcje, takie jak możliwość modyfikacji danych w tym zbiorze. Gdy zajrzymy sobie do tych naszych faktur, okaże się, że w tej chwili jest ich około czterdziestu dwóch, czterdziestu dwóch i pół tysiąca. No i teraz, jeżeli byśmy przystąpili do czyszczenia tych danych, załóżmy, że te dane są nam potrzebne pod jakiś eksperyment uczenia maszynowego. Klasycznym scenariuszem w, w tym przypadku jest pozbywanie się wierszy, które zawierają wartości puste. Jeśli chcemy właśnie taką operację wykonać, to w języku Python mamy tutaj na obiekcie data frame możliwość wykonania metody Drop N A, czyli usunięcie, usunięcie wartości pustych. Tutaj podajemy jako parametr wywołania any, co oznacza, że w przypadku napotkania gdziekolwiek w wierszu wartości pustej, dany wiersz zostanie usunięty. Po wykonaniu takiej operacji zliczenie faktur w tym zbiorze pokazuje, że no, pozbyliśmy się sporej ilości faktur. Część z tych, z tych faktur, które były w oryginalnym zbiorze, po prostu zawierały wartość, wartości puste. Następnie spróbujmy pozbyć się jeszcze duplikatów. Kolejna metoda drop duplicates, wywołana na kolumnie invoice number, która zawiera, zawiera numer faktury, czyli tutaj nie chcemy mieć faktur, które być, o których informacja być może jest kilkukrotnie przechowywana w tym zbiorze. Czyli startujemy ze zbioru, który ma prawie dwadzieścia siedem tysięcy pozycji. No i po wyeliminowaniu tych duplikatów okazuje się, że faktur nie jest tak bardzo dużo, bo, bo tysiąc siedemset, tak? I teraz spróbujmy zapisać nasze wyniki do tabeli, czyli nasz zbiór, który powstał po wykonaniu operacji usunięcia pustych wartości oraz wykonaniu deduplikacji, zapisujemy do tabeli Corrected Invoices i w ten sposób uzyskujemy poprawiony zbiór, w którym nie ma ani pustych wartości, ani duplikatów, duplikatów faktur, jeśli weźmiemy pod uwagę numer faktur. Oczywiście deduplikacja może być bardziej złożonym procesem, nie musimy polegać tutaj na, na wartości jednej kolumny. A do takich rzeczy jak transformacje można też wykorzystać bardzo mocną stronę Databricks, jaką jest możliwość wykorzystania funkcji definiowanych przy użyciu języku, języków Scala i Python w kodzie dowolnego właściwie tutaj wywołania, czyli na przykład możemy w języku S Q L posiłkować się funkcją, którą napiszemy w Scali, a która będzie wykorzystywała wyrażenie regularne po to, żeby sprawdzić, czy numer faktury jest poprawny. Jeśli założymy, że numer faktury, tak jak tutaj w naszym zbiorze, powinien być wartością numeryczną, czyli powinien składać się z samych cyfr, no to funkcja, baz-, która wykorzystuje regex, mogłaby wyglądać właśnie w ten sposób. Rejestrujemy tę funkcję, żeby była dostępna w obrębie tu naszego klastra i żeby można było ją wykorzystywać wielokrotnie. No i dalej kwestia dostania się do naszego, do naszego, do naszych danych i wykorzystania, wykorzystania właśnie tej funkcji. Jak to będzie wyglądało? Otóż Zrobimy następującą rzecz. Po pierwsze, pobierzemy dane z naszej tabeli Collected Invoices, gdzie mm, sprawdzając od razu naszą funkcją poprawność numeru faktury, wybierzemy tylko te faktury, które są poprawne, czyli gdzie wartość zwracana przez funkcję jest y, wartością e, prawda, czyli jedynka, jedynka logiczna. Następnie dostaniemy się do już wykorzystywanego wcześniej e, Azure Blob Storage po to, żeby tam zapisać właśnie te poprawione faktury. Czyli tutaj proces wygląda tak. Wziąłem dane z jednego magazynu danych z Azure Data Lake Store generacji drugiej. Na razie na potrzeby transformacji zostały one załadowane do tabeli w obrębie Databricks, a, a teraz zapisuję te, te informacje o, dotyczącą tylko faktur poprawnych z poprawnymi numerami, bez duplikatów i wartości pustych na Blob Storage. Wygląda to w ten sposób, że wykorzystuję metodę po pierwsze save, a więc zapisywanie w formacie tym razem C S V z nagłówkami plików, nadpisując ewentualne istniejące pliki, ale tutaj od razu wykorzystując opcję zapisywania pojedynczego pliku C S V. Czyli zależało mi na tym, żeby cały zbiór wyjściowy był po prostu jednym plikiem C S V. I o ile ta metoda zapewni mi właśnie zapisanie jednego pliku, o tyle zostanie, ten plik zostaje zazwyczaj nazwany zgodnie z pewną nomenklaturą, z pewnym standardem narzuconym przez Databricks. Ten standard opiera się o założenie, że pliki nazywają się z prefiksem part, a więc następne czynności to jest kwestia po prostu zmiany nazwy, nazwy plików, czy scalenie tych, tych, tego pliku o nazwie part do ścieżki, którą chciałbym zobaczyć, czyli bardziej deterministycznej o nazwie wybranej przeze mnie. Czyli tutaj stworzę plik final invoices C S V i całe te tutaj ostatnie polec-, wszystkie te ostatnie polecenia służą właściwie do tego, żeby wziąć plik, który powstał w wyniku zapisania danych na Blob Storage, zmienić nazwę, a właściwie przekopiować mój plik do pliku o nazwie nadanej przeze mnie Final Invoices C S V i ewentualnie usunąć pliki, które no, wcześniej były stworzone przez Databricks z nazwami domyślnymi. Po zrobieniu takiej operacji za chwilę będę mógł zobaczyć, czy mój plik Final Invoices C S V istnieje w Blob Storage'u, który tutaj jest tym magazynem docelowym. Czyli tutaj proces E T L wygląda w ten sposób. Wyładowałem dane z jednego magazynu, przetransformowałem dane używając no, różnych funkcji w obrębie klastra Databricks i na koniec zapisałem plik, który możemy podejrzeć i jak widać zawiera on właśnie informacje o poprawnych fakturach.
Um, Dodałbym tylko tyle, że takie notatniki, czy notatniki wykonujące właśnie takie operacje, wyładuj, przetransformuj, zapisz, mogą być bardzo, w bardzo prosty sposób wykorzystane, czy to w procesach automatycznego przekształcania danych, czy też jako fragment większej całości, na przykład procesów czy pipeline'ów w usłudze Azure Data Factory, ponieważ Data Factory ma w sobie ma w sobie takie elementy jak możliwość wykonania notatnika czy uruchomienia notatnika Databricks jako części bardziej złożonego procesu. Nic nie stoi na przeszkodzie, żeby właśnie w ten sposób podejść do procesów E T L.
Dzięki za uwagę, a w następnym odcinku
Porozmawiamy o uczeniu maszynowym, o tym, w jaki sposób przy użyciu Databricks można tworzyć i, test, tworzyć i trenować modele uczenia maszynowego.
do zobaczenia!
Dzięki.